Cześć, witają was HuZZaR sto dwanaście.
I Stasiek sześć trzy jeden.
No i P G.
I ściągnęliśmy przed chwilą moda Carmod, który będziemy wykorzystywali do paczki HuZZara sto dwanaście do tej, tej serii na traktorze. No i tutaj znaleźliśmy na super płaskim taką dziwną dziurę. No i teraz chcemy z tym swoim super autem, który zasuwa czterysta na godzinę, czterysta pięćdziesiąt na godzinę, co Bugatti Veyron, ale nie wygląda tak. No i teraz będziemy próbowali to przeskoczyć. No i dawaj, Szymon. Mm, dawaj, dawaj. Uda nam się! Uda nam się! Jest! Udało nam się! A teraz wskocz tam. Wskocz tam.
Ale bez tego.
Właśnie w tym. <laughs> Fajnie. I, i, i Jeb mówił, że nie będzie żadnych błędów w Minecrafcie. Mm, no właśnie widzę. Chyba mu się coś pomyliło. No nie wiem. O, umiemy chodzić. Może umiemy latać. A nie, jesteśmy na kreatywie. <laughs> Okej, spoko, ale umiemy jeździć. <laughs> Dobra, to był taki śmieszny filmik. No to kończymy. To. <laughs> Zasuwamy dalej. Jesteśmy nieekologiczni, jakbyście widzicie, jesteśmy nieekologiczni. Patrz, ile to... Nie, nie właśnie, ile to pali.
Ile to pali?
Czarny dym leci, jak nie wiem. Dobra, daję teraz.
P G, zachęcam was do pobrania tego moda, naprawdę polecam, fajne jest.
Jest na wersję jeden kropka trzy kropka jeden i uważajcie, bo wyszła teraz nowa wersja, jeszcze nowsza niż jeden kropka trzy kropka jeden i jeden kropka trzy kropka dwa i na nią nie będzie działać. A instalacja jest bardzo prosta. Ściągacie mod loadera, cart mod, samochód, ten mod, no i, no i wszystko wkładacie do Minecraft jar i to koniec instalacji. Bardzo prosta, zachęcam, bardzo fajna. Taka mała, a taka fajna. <laughs> I teraz w ławce. <laughs> No to do nara. Nara, czołówka była. O, nara. No to do zobaczenia, nara.